Zaparkowaliśmy pod centrum.
Powiem szczerze, jest jak na zdjęciach.
Tak, łóżko, mówię, jest bardzo duże i może zmieścilibyśmy się tutaj nawet we czwórkę. Już leci. Cześć, dzisiejszy odcinek rozpoczynamy w samochodzie, ponieważ jedziemy na wycieczkę. Jak wiecie, nasze plany się pozmieniały, sprzedaliśmy kampera, ale mamy coś w zanadrzu. Już na wiosnę. Więc teraz wybieramy się do Kutna, do centrum kempingowego, aby obejrzeć przyczepę. Obejrzeliśmy już kilka modeli tutaj w Warszawie, między innymi w centrum kempingowym na Połczyńskiej. Byliśmy też w Wadowskich, tak.
Wadowcy sprawdziliśmy.
No, kilka modeli już nam się podoba. Zapakowaliśmy się więc we czwórkę, całą rodziną i jedziemy. Do Kutna mamy stąd 160 km. Pokazuje nam Google, że będziemy jechać około 1,5 godziny. Znając nas, może się trochę ten czas wydłużyć. Zobaczymy. Widzimy się w Kutnie.
Wybór tych przyczep kempingowych jest dość duży, ale skupiamy się na kilka modeli. Dzisiaj będziemy oglądać Burstnera, wczoraj oglądaliśmy Dethleffsa i jeszcze chcielibyśmy obejrzeć Hobby Deluxe. Jeżeli chodzi o układ przyczepy, zależy nam na łóżka piętrowe, sypialnia, która będzie cały czas jakby rozłożona. Najlepiej jakby był prysznic oddzielny, ale to będzie ciężko.
Zatrzymaliśmy się na malutką przerwę. Zostało nam tylko 45 minut już do celu. Ale ktoś już się wynudził w samochodzie.
Ja poproszę te fajne rzeczy, co pani sprzedaje. A, dziękuję. Ale dobre.
A zaraz wrócę. Idę szybko. A ty masz, zobacz, Bing na ciebie czeka.
Elena! Elena!
Żabiga, żabiga. Co to jest? O,
Nie, nie wiem, co to jest, Elena, ale to nie jest do jedzenia.
co to jest?
Nie wiem, pokaż, co znalazłaś. Tak, pokaż. O, o.
O.
Dwa.
Pokaż. Pokaż. O, o.
O, o.
Nie mam zielonego pojęcia, co to są za owocki. Pokaż. Podobne trochę do borówek. Jagody to za duże, krzaki. Nie wiem, co to jest.
Nie wiadomo, Elena, trzeba sprawdzić w internecie.
Dmitar zrobił zdjęcie i okazuje się, że jest to irga wzniesiona.
Tak jest, to jest coś takiego.
Część taka czerwona, a reszta krzewu była dojrzała.
Tak. Takie coś, o. Bardzo ładne kolory będą na jesień.
Tak jest. To co? Jesteśmy gotowi do dalszej drogi.
Tak jest, jedziemy.
Zaparkowaliśmy pod centrum kempingowym w Kutnie. Pan mówi, że możemy oglądać przyczepy. Wszystkie są pootwierane. Także idziemy zobaczyć.
Proszę.
Można wejść?
Można.
Chodź, Elenusia, pierwsza. Sprawdzaj. Ja za tobą. No, powiem szczerze, jest jak na zdjęciach, tak? Długa się wydaje tutaj.
Tak. Są łóżka piętrowe.
A, tutaj nie ma folii, tak? Dobrze.
Umywalka na zewnątrz.
Słuchaj, muzyczki. Łazienka. No ten prysznic jest właśnie malutki, no.
No i właśnie łazienka, prysznic. No jest malutki.
Szafy są tutaj fajne, mi się podobają bardzo te szuflady, że są takie długie i pojemne, szerokie. Lodówki, mówili 140 litrów we wszystkich są, prawda? I ta jest już, można zajrzeć do środka. Hop. Duże. Fajne.
No, klimatyzacja jest tutaj od razu.
Tak, że on już jest doposażony, ten burstner, to nam się podoba, tak? Jeszcze folia jest niezdjęta nawet tutaj ze stołu.
Tak. Sypialnia jest spoko.
Tutaj fajnie pękają wszystkie światełka.
No dobrze.
A to łóżko jest dosyć duże, ale nie ma 150, mi się wydaje. Czy ma?
Może być, wiesz, może być.
Może jest, może jest.
Później jeszcze zobaczymy tego Dethleffsa. Szkoda, że tutaj nie ma właśnie bagażnika.
Jak się siedzi? Jest wygodnie.
Wygodnie, Elena?
Mieścimy się we czwórkę.
No ja myślę, że akurat takie z małymi dziećmi to...
W końcu możemy zobaczyć, jak wyglądają przyczepy Hobby, bo jeszcze ich nie widzieliśmy w Warszawie, w żadnym salonie niestety nie są dostępne. Sara śpi i zobaczmy, jak to wygląda w środku. Dymitar się już rozgościł?
Tak, to jest to, co nie ma prysznic.
Ach, w ogóle nie ma prysznica.
W ogóle nie ma.
Czyli jest tylko toaleta,
Tak.
taki tron stojący, łóżka piętrowe i tu jest ta część, że się podnosi.
Tutaj jest fajne, że to się podnosi. To tutaj się wkłada tutaj. I tutaj masz przestrzeń jakby ten dziecięcy pokój taki.
Tak. Obejrzeliśmy już praktycznie wszystko, co znajduje się na placu. My bierzemy pod uwagę przyczepę z piętrowym łóżkiem, zdecydowanie dla dzieci. Moim faworytem jest właśnie ta przyczepa Aero. Zobaczmy, jak wygląda w środku. Mają szerokie wejście, 70 cm. Bardzo duże łóżko sypialniane. Bardzo ciekawą tapicerkę, taką oldschoolową, niespotykaną w innych. No i łóżka piętrowe. Łóżka piętrowe w takim układzie. Łazienkę, która wygląda tak. Nie jest ścięta, więc jest więcej miejsca na to, żeby się wykąpać. A jeżeli chodzi o... Tak, łóżko, mówię, jest bardzo duże i może zmieścilibyśmy się tutaj nawet we czwórkę. Dymitar <laughs> prezentuje łóżko sypialniane. I zobaczmy, jak wygląda łazienka. Nie, już była. Zobaczmy kuchnię. Kuchnia ma 3 palniki. To są wszystko... Ach, myślałam, że to jest Dometic. To nie jest Dometic. To jest ten Thetford, tak? No. Podnoszony kran. Składany na czas jazdy. Tutaj można sobie zrobić dzięki temu dużą stację roboczą.
No i pytanie, czy ja się zmieszczę na to łóżko dziecięce?
Sprawdźmy, bo to jest też ważna kwestia.
Przecież tutaj może dorosła osoba spać.
No tak, to jest czteroosobowy, nie jest koniecznie dla dzieci powiedziane, tak?
Proszę nie przeszkadzać.
No właśnie, zamykane. I tak się prezentuje ogólnie przyczepka.
A zobaczymy tutaj tam. To się podnosi.
Jest podnoszony tak bagażnik, można wstawić
Bagażnik, można tak sobie. Tutaj jest.
siatka zabezpieczająca, można wstawić rowery, pan mówi. Dużo rzeczy się mieści. No i to szerokie wejście, uważam, też wygrywa. A jeżeli chodzi o bagażnik pod łóżkiem głównym, szeroki, głęboki, tutaj w środku znajdują się jakieś... Dla porównania jest jeszcze jeden model, też aero, natomiast jest krótsza od tej, którą oglądaliśmy przed chwilką. Również ma bardzo szerokie wejście, ale za to łóżko jest francuskie, w tę stronę ustawione. Łazienka jest od razu też przy wejściu. Całkiem wygodnie wygląda. I łóżka w układzie takim samym, jak były w poprzednim modelu.
O, to jest fajne.
Tak. I miejsce na to, żeby usiąść, zawiązać sobie buta. Czy posadzić dziecko na karnego jeżyka.
I bagażnik tutaj.
Bagażnik tutaj jest też z dostępem z zewnątrz. Budka rowerowa nasza na pewno też się zmieści.
Tak.
Te poduszki nie wiem, do czego są.
Do tutaj, jak chcesz to rozłożyć na większy.
A, żeby rozłożyć łóżko. Okej. No tak naprawdę różni się łóżkiem.
Właśnie czym się różni? Ta jest mniejsza, tak?
Ta jest krótsza i różni się właśnie tym układem łóżka i łazienki, ale wydaje mi się, że ta łazienka tutaj jest wygodniejsza przez to, że jest właśnie w ten sposób.
No.
Jakbyś miał prawie oddzielną troszeczkę, co nie?
Tak. I tym bardziej, że jak wchodzisz
Bo tam się... No,
tutaj od razu, jak masz mokre coś, buty, tutaj od razu do łazienki.
na przykład. Taka sama kuchenka
No tak.
i zlew. Lodówki wszystkie mają standardowe.
Małe, małe.
Siedzi, siedzi, tylko żeby nie spadła.
No tak, no. Ja też zaraz jeszcze raz pójdę tam zobaczyć, bo nie kumam różnicy jakby.
Dobra, idziemy sprawdzić.
Czyli tutaj to jest...
Tak wyglądały aero. A teraz idziemy zobaczyć jeszcze raz Burstnera dla porównania. Chodź, Elenusiu.
Właśnie mówiłem, że bo oni mają szersze drzwi tutaj.
Chodź, Elenusia, za tatą.
Burstner jest o tyle dobry, o tyle nas przyciągnął tutaj, że jest po prostu cały doposażony, ponieważ wrócił z rynku, tak? Pan tutaj go zarejestrował i zrezygnował, a posiada już wszystko. Ma markizę. Tak. I wejdźmy do środka.
Jest 129 tysięcy.
Ze wszystkim. Zobaczmy, jak wygląda układ.
Co teraz wchodzisz tutaj i tutaj ci się podoba, no.
No właśnie, łóżko jest mniejsze niż jest w tym aero.
No trochę tak, ale no.
No i ja nie jestem fanem tych umywalek wyciągniętych na zewnątrz. Tutaj jeżeli coś, to tak naprawdę no tylko wygrywa ta cena z doposażeniem już, tak? Nie ma dostępu z zewnątrz do bagażnika.
A, to jest tutaj największy, największy, największy. Ale tylko tutaj czy w ogóle było?
Nie, w obu.
A, tutaj jest.
W drugim też nie. Nie, tutaj chyba też nie ma. O, Biedronka.
Nie no, tutaj jest. Tutaj.
A jest tutaj, dobra, to nie zauważyłam.
Tak, i tutaj jest ogromny bagażnik.
No jest bardzo duży bagażnik. Wysoki. Ale czy jest większy od tamtego w Aero? Chyba nie.
Właściwie to i tak nie
Aż tak nie robi różnicy.
robi różnicy. Robi różnicę to, że tutaj masz już 129, a tam 139 dopiero podstawa.
Tak.
I co dopiero reszta rzeczy.
I tutaj mamy sprzęt Dometic.
I to jest duże tutaj, tam było mniejsze trochę.
Też trzypalnikowa. Wyciągnięta bateria na zewnątrz.
To jest fajne.
Więc mamy więcej miejsca.
Te są duże.
Tak, ogromne są tutaj szuflady, których ja jestem fanką znowu. Dużo szafek. Zamontowana klimatyzacja. No tylko wsiadać i jechać. No i największy minus dla mnie właśnie ta umywalka wyciągnięta tutaj na zewnątrz.
No dokładnie.
I niestety toaleta z prysznicem, który jest tak ścięty, że no tak naprawdę tylko dzieci mogą chyba się tutaj wykąpać doraźnie. No i z gadżetów lampeczki
Tutaj nie wiem, jak się włączy, próbowałem.
świecące. To już Elena rozkminiła, jak się włącza. A, dzień i noc.
O, to są ich szafy tutaj. Tych tutaj nie ma dostępu do tego, stąd te
Czyli tam są półeczki jakieś na gadżety dla dzieci, tak?
półeczki, tak. No i tutaj znowu chyba się zmieści cały.
80 kilo może tutaj stanąć, czyli my akurat się mieścimy.
No to wygrywa ze wszystkim tak, że cena. Cena.
Cena, przede wszystkim cena, tak, i doposażenie, które już tutaj jest zamontowane. No bo design w środku,
No co, zły nie jest.
w porównaniu, mówię, do tego Aero, tamten jest taki nowoczesny, świeży.
No tak. Ale tutaj powiem ci lepiej, tam był ten na przyciskanie i to, a tutaj masz rączkę normalny i wiesz, tam zahacza.
Coś przyciera, tak. Trochę do regulacji pewnie jakiejś delikatnej, bo widać, że jest krzywe.
No więc no. Czekaj, Lencie, chcę wyjść. No, więc obejrzeliśmy to, co mieliśmy obejrzeć. Chyba najbardziej nam się podobają te Dethleffsa. Tylko jeszcze do zastanowienia się, czy to będzie Aero, czy to będzie Seagull, czy to będzie właśnie Camper, który jest najdroższy. Jedziemy dalej.
Jeżeli o mnie chodzi, to ja jestem absolutną fanką Aero. Będę forsować to ewentualnie jeszcze zobaczymy te Seagull, bo tutaj niestety go nie mieli na stanie, na magazynie, na placu. Także wracamy już do domu albo pójdziemy zorganizować jakiś obiad. Zatrzymaliśmy się w Kutnie, idziemy na jakąś kaweczkę. Nigdy w Kutnie nie byliśmy. No idę już do ciebie. Uwaga. To co, może mi coś podasz? Podaj mi binga. Idź tam do taty. I znajdujemy się na rynku głównym. Tutaj dochodzimy do informacji kulturalnych w Kutnie. Dzisiaj mamy 14. I chyba nic ciekawego się nie dzieje. Tutaj mamy kino. A 14 o warsztaty z klockami Leo Market. Zbudujemy Hogwart. <laughs> I spacerujemy sobie po rynku w Kutnie. Docieramy powolutku do miejsca docelowego na upragnioną kawę. Jesteśmy w starym dworku Szomańskich. Tak wyglądał kiedyś. A tak prezentuje się teraz i nazywa się Cukrowija. Mam nadzieję, że napijemy się tutaj dobrej kawki i odpoczniemy trochę.
Ale fajnie, dzień dobry.
Tak, Elenusia już dorwała dzwonki.
Jak smakuje?
Bardzo dobre.
Co masz?
Naleśniki z warzywami zapiekane z serem.
A ja mam wątróbkę. Najedzony, a teraz idziemy do domu.
Już leci.
No i się rozpadało.
Tradycyjnie, tradycyjnie.
Tutaj jest taki ładny kościół.
Dwoma wieżami.
Tak jest. Biegniemy szybko do samochodu i jedziemy do Warszawy, do domu.
Na deser.
Na deser. No i już jesteśmy w domu.
Cały dzień spędziliśmy w Kutnie. Obejrzeliśmy wszystkie przyczepy, zjedliśmy super obiad. Mamy fajny katalog z miejscówkami kamperowymi, kempingowymi.
Chętnie ich przetestujemy.
Dokładnie.
Krótsza wersja Aero. Francuskie łóżko. Łazienka przy wejściu. Bufet. I od razu łóżka dla dzieci. Lodówka. Szafki na guziki. Bufet. I duża kuchnia. I szuflady ogromne. I dłuższa wersja Aero. Lodówka tak jak w każdym, z zamrażarką. I kuchnia tak jak w poprzedniej wersji Aero. I ogromne szuflady. Szafki na guzik.
Weź, zrobiłaś? Tam się z tyłu trochę.
I dla porównania jeszcze wersja camper. Najwyższa?
Nie jest najwyższa, ale jest wyższa.
Wyższa od Wejście jest z tyłu. Proszę bardzo długa. Od razu wchodzimy na dziecięce łóżka. Tutaj jest zestaw szafek. Wielki bufet. To był mój pierwszy właśnie wybór układu. Kuchnia też tutaj jest Dometic, trzypalnikowa, z wyciągniętym kranem na zewnątrz, szafki na guziki, długie szuflady szerokie, lodówka, tak jak w poprzednich modelach. I tutaj łóżko francuskie duże i super duża łazienka zamykana z oddzielnym prysznicem.